Jeszcze masz
Siemano widzowie, dzisiaj będziemy e, uciekać przed nauczycielem. Będziemy dzisiaj, robimy dzisiaj nockę w szkole w Minecrafcie, słuchajcie. Mamy tutaj dzisiaj, dzisiaj dużo potek niewidzialności. Mamy cztery potki niewidzi- nie, niewidzialności. Mm. No i wszystko, no. Lecimy do szkoły, no. Weźmiemy sobie oczywiście też, słuchajcie. Jesteśmy teraz na niewidce, mamy jeszcze... Zobaczę zaraz dokładnie, ile niewidki. Czasu niewidzialności. Mamy dwadzieścia ileś tam sekund, więc polecimy do szkoły. Szkoła nie będzie, nie, nie mieliśmy odcinku ze budowania szkoły. Albo wiecie co? Wiecie co? Co wolicie? Iście czy polecenia? To będziesz, żeby szybciej przechodzić, to sobie taki mostek na szybko. O, o, o. Tutaj będzie kładka taka. Bo tutaj zawsze wpadało się w jakąś dziurę. Już mnie widać, więc szczerze chyba sobie
No to teraz
wypiję szybko niewidkę. Sprawdzę, ile czasu mam niewidzialności.
teraz ja Minecrafta tam, okej?
osiem minut. Stakują, ni niestety nie wiem, czemu nie stakują się butelki. No i tutaj lecimy. O, już wreszcie nie ma. Dobra, słuchajcie, ja wam poleciał wam. Teraz wam pokażę, że
Jeszcze jedną, ale masz szóstą grę.
tutaj jest miejsce do wejście do pomieszczenia, ale to tam w dupie.
Okej?
Dobra.
Jak zabijesz się, to i też mi Minecraft.
Nauczycielka, nauczycielka, nauczycielka.
Tak. Natalka, to ja ci dam więcej gier niż, niż powinienem.
Dobra, przestań. Przestań!
Natalka, ja nie dać Minecrafta.
Mm, nie mam, nie, nie mam, nie.
Jeszcze raz grasz i też mi w Minecrafta.
Zobaczcie, to jest nauczyciel pierwszy. On mnie nie widzi wcale, co nie?
Gra.
Się lampi na mnie, ale mnie nie... Ja pierdolę. Idę stąd. O kurde, następny nauczyciel. Jeszcze jaja robią.
Jeszcze raz. W ale też mi grać Minecrafta, okej?
Słuchajcie, schodzi. Zabudujmy sobie tutaj w tym miejscu, kurde, że nie, nie znajdą nas i teraz pyk.
Natalka. Już teraz, jak zginiesz, też mi grać Minecrafta.
Nie, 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 nie.
No.
Była mowa, była mowa.
Natalka, jeszcze raz.
Była mowa.
Jeszcze jedną grę i umowa.
Dobra, widzicie?
Natalka, jeszcze jedną grę też mi Ale jeszcze jedną, okej?
I w tym miejscu rozwalimy na szybko sobie te bloczki. Oj, nikt nas, nikt nas nie widział, nikt nas nie widział, co nie?
Też mi Minecraft.
Nikt nas nie widział.
Jaki kolor chcesz?
Pyk. I tu mamy naszą tajną bazę, którą zrobiłem dzisiaj
I masz
w szkole. Wymknąłem się z lekcji jednej, zrobiłem sobie w tym czasie tajną bazę. Tutaj mamy też wejście, wyjście, wyjście, takie tajemnicze pomieszczenie takie. W tym miejscu ogólnie, ogółem jest taki spadek fajny, gdzie jak nauczyciel wejdzie, to nas nie dogoni.
Bo będzie spadał, co nie? A my mamy taki sposób, że sobie idziemy w tą stronę.
Dobra. Też nie chcesz
Rozwalamy po prostu szybko sobie to drewienko.
też Dobra, jeszcze raz, ale też nie grać Minecrafta, to ruszaj.
Wypływamy. Znaczy rozwalamy drugie drewienko. Wypływamy. No to powinno być to, ale dobra.
Nie, jak, jak, jak już
Wypływamy i po prostu sobie kładziemy drewienka.
Co się stało?
Widzicie?
Co się stało?
No i tutaj w tym miejscu po prostu sobie otwieramy czasami, tak będziemy mogli wchodzić na przykład do szkoły.
Czekaj, włączę ci kamerkę.
Właśnie trzeba mieć jakieś tajne wejście zawsze do szkoły w Minecrafcie, bo tutaj po prostu nauczyciele cię nienawidzą.
Przycisk
Na razie trzeba chodzić też na shifcie, co nie? Mamy pięć minut jeszcze niewidki. Ogólnie go to the sleep możemy zrobić. Poczekamy na noc.
Jeszcze raz. Jak coś nie grać i tu coś unik, unika masz.
Czas. Zachód. Zaczyna się zachód. No już się zachód zaczął. Zobaczmy sobie.
Gra.
Zachód, zachodzi słońca. No i tutaj w tym miejscu możemy pójść spać, bo tutaj mamy go to the sleep miejsce.
Jak, jak, jak umrzesz, to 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 okej?
Czas. Noc.
To ja się też grać Minecraft. Natalka!
Ho.
Natalka!
Chodźcie, śpimy i przy okazji mamy takiego X-raya.
Natalka!
Proszę, żebyśmy na góry.
Natalka! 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 Co to ma być, że nie nie chcesz grać Minecrafta?
Cicho!
Natalka!
No i teraz...
Co to ma być?
Cicho bądź!
Co to ma być?
Cicho bądź! Dobra, nie rozmawiam z nim. To mój brat, nie pytajcie. My wychodzimy sobie.
Rozmawiamy sobie, porozmawiamy sobie. Ja nie chcę grać w Minecrafta.
Kurde, nauczyciel, nauczyciel, nauczyciel.
I gówno dałaś. Ja sobie poślę
Dobra. Nie rozkopię tego, nie rozkopię tego, nie rozkopię, nie rozkopię tego.
w dupę dostanie.
Cicho bądź!
Tak, tak, super, ci.
Dziękuję ci, zepsułeś mi odcinek.
Nie,